100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
A ile ty wzięłaś tych gałek tutaj?
No jedną. Hejo!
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 Trzy pudła niespodzianki.
Tak, robimy unboxing.
Tadam, jestem kowbojem.
Długa przemowa była. Dobra, idziemy.
Teraz będziemy iść do wody z tym materacem. Dziewczyny dobrze wiedzą, co mi jest potrzebne.
<laughs> Mama, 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 ratunku, ratunku!
Wakacje bez zwierzyńca to nie wakacje.
Dziewczyny tam utonęły, musisz im pomóc.
Co zrobiły? Utonęły?
Lubię wakacje, ale lubię też rok szkolny. Tak, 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 a.
Dmuchuj świeczki.
Cześć, tu Fiki Miki, Agatki i Moniki. 21 sierpnia były moje 11 urodziny, na które zaprosiłam 4 koleżanki z mojej klasy i jedną ze szkoły angielskiego. Sandra, Zuza, Oliwka, Diana, Agata, dzięki, że przyszłyście. Pozdrawiam was serdecznie. Zobaczcie, jaki miałam tort urodzinowy, a dziewczyny zaśpiewały mi 100 lat.
Torcik dla Moniki, już gotowy.
Tak.
Idziemy, mamunia.
Będziemy śpiewać 100 lat. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Monika! Dobra, dmuchuj świeczki. O.
Życzenie sobie pomyślałaś, Mamusia?
O nie, zapomniałam.
<laughs> Oby się spełniło, prawda?
Dobra. Dobra. Kroję i zjadamy.
A teraz pokażę wam, jakie prezenty dostałam od moich koleżanek. Dostałam takie ramki na zdjęcia, taką na jedno zdjęcie, taką na 4 zdjęcia i na 3 zdjęcia. Fajnie to będzie wyglądało w moim pokoju. Dostałam taką szkatułkę, jaka ona ładna, taka gustowna, czarna. Taką różową kulę do kąpieli. A tu jeszcze mam tyle fajnych, pachnących i kolorowych świeczek. Zobaczcie, te tutaj mają różne kolory, a te dwie pięknie pachną. A tutaj dostałam takie dwie maseczki na twarz. Dostałam też taki lakier do paznokci i taki balsam do ust. Dziewczyny dobrze wiedzą, co mi jest potrzebne. Zobaczcie, dostałam też taką opaskę do robienia makijażu. A tutaj jest taki olejek do włosów. Takie dwie gumeczki i taka, którą już sobie rozpakowałam i noszę ją na ręce. Takie dwie bardzo pojemne kosmetyczki, na pewno się przydadzą. Takie brokatowe długopisy żelowe, w sam raz do szkoły. A tutaj takie 3 książki o psach. Muszę je przeczytać, na pewno będą ciekawe. A tu dostałam taki ogromny obrazek do malowania po numerkach. To jest taki kolorowy kot. Ciekawe, ile będę go malować. On jest naprawdę ogromny. No i oczywiście mnóstwo słodyczy. Dziękuję jeszcze raz wam, dziewczyny. Pod koniec sierpnia mamy bardzo piękną pogodę. Zobaczcie, gdzie wybraliśmy się jeszcze Z rodzicami.
Siemanko, siemanko, siemanko!
Ej!
Cześć, tu Fiki Miki, Agatki i Moniki. Zrobiliśmy sobie taki spontaniczny, szybciutki wypad, tak?
Tak.
Dosłownie na 3 dni do naszego ulubionego miasteczka, do Zwierzyńca, tak jest właśnie.
Wakacje bez zwierzyńca to nie wakacje.
<laughs> No tak, takie nasze motto. Co tu macie, dziewczynki?
Kaczuszki.
Kaczuszki, a pamiętacie, jak kilka lat temu nas tu taki łabędź zaatakował?
Tak. O, zagrodził nam drogę, nie mogłyśmy przejść.
No właśnie, nie mogliśmy tu przejść. Właśnie gdzieś mniej więcej tutaj, nie? Tak.
Łabędzia nie ma, są kaczuszki. Ale one są dosyć spokojne. Jedna kiwa głową, że nie. <laughs> Że nie jest spokojna.
Mamy piękny, słoneczny dzień, więc nie mogło zabraknąć pysznych lodów. Monika, jaki masz smak?
Sorbet pomarańczowy.
A ile ty wzięłaś tych gałek tutaj?
No jedną.
Tylko jedną? Ale wielkie gałki.
Tak, to pewnie dwie to jest tyle.
A Agatka?
Jasne, że czekolada.
Jasne, że czekolada, bo Agatka bardzo lubi czekoladkę, prawda? A my z mamunią tylko napoje chłodzące. Agatka założyła sobie tatusia kapelutek.
Tadam, jestem kowbojem.
Pozdrawiamy Oliwkę, którą spotkałyśmy w zwierzyńcu.
Idziemy sobie przez taki fajny, zacieniony lasek
No i idziemy na plażę.
Idziemy właśnie nad stawy Echo, bo jeszcze nie mówiliśmy, gdzie idziemy. Jeśli będziecie kiedykolwiek na Roztoczu, to to jest bardzo urokliwe miejsce. Właśnie Krasnobród też i tutaj Zwierzyniec, to są takie fajne dwie miejscowości, do których my lubimy przyjeżdżać. No i tak jest po prostu fajnie.
i przyjeżdżamy bardzo często.
Przyjeżdżamy bardzo często, tak.
<laughs> Czy musimy...
No może dlatego, że też mamy blisko.
No mamy blisko.
No to też, tak, więc to takie...
Niecałe 100 kilometrów, tak. I to jest po prostu pięknie, taki relaks, swoboda.
Tak, tak. Tak, tak, więc właśnie na takie 3-4 dni spokojnie można przyjechać. Bardzo fajnie tu jest. Cisza, spokój i mało turystów, co teraz właśnie się rzadko zdarza, bo nad morzem jest oblężenie, w górach, w Zakopanem, w Karpaczu, w Szklarskiej Porębie tłumy turystów, a tutaj są po prostu pustki. Także zapraszamy do nas na Roztocze.
No i super, właśnie tak <laughs> zapraszamy.
<laughs> Tak. Długa przemowa była. Dobra, idziemy. <laughs>
Zaczynamy. 1, 2, 3.
Już jestem na wolności, już dotykam.
Yeah. Tak? Ja cię. Fajnie, tak? No fajnie, takie szybkie płynięcie, tak?
Co dziewczyny robicie? Selfiki?
Fotografie pamiątkowe. <laughs> Tak, żebyśmy w zimie sobie mogły oglądać i wspominać, jak było fajnie w lecie.
Pamiątkowe. No tak. Fajnie jest, Agatka?
Tak, na razie jesteśmy na piachu. Tu już jest nadmuchany materac. Zaraz będziemy iść do wody z tym materacem i będzie tak mega. Tata!
Słucham.
Dziewczyny tam utonęły, musisz im pomóc, bo
Co zrobiły? Utonęły?
tata patrz na materacu to płyną. Musisz ich uratować, bo ja tam nie będę dotykała.
Ojejku, no dobra, idę ich uratować.
Nie!
Dziewczyny, teraz?
Lewym skrzydłem!
Walka
Walka z falami, tylko że tu fal nie ma. <laughs> Mama, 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 ratunku, ratunku! Co tu się dzieje? Agatka! Dziewczyny boją się fal i boją się wody. Dziewczyny, nie bójcie się, uratuję was!
Ratujcie morze!
Uratuję was, ale uważajcie na rekiny, bo tu są straszne rekiny, słyszałem. Zobaczcie, te dwie żeglarki przepłynęły tysiące mil, żeby tu dopłynąć.
Tak, ale tylko jedna wiosłuje.
<laughs> No bo druga się zmęczyła, ale mam dla was dobrą wiadomość.
Dlatego tak wolno to idzie.
Właśnie dopłynęłyście do brzegu. 1000 mil przepłynięte. <laughs> I już koniec, koniec. Kto tu się przewrócił na tym piachu, na tej plaży?
Jakie?
Help! Help! Pomocy!
Patrzcie, jak mam rękę.
Pokaż, pokaż, pokaż. Ręka cała w piachu. Nic ci się nie stało?
Nie.
Kolana nie stłuczone?
Nie.
<laughs> Można biegać dalej. A Moniczka sobie pływa. Monika przez tą złamaną rękę miałaś trochę przerwy w pływaniu, prawda? No właśnie, ale musisz się od nowa troszkę tak jakby przyzwyczaić do wody.
Ale tak pięknie w niebo popatrzeć, jak pięknie.
Ha, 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 jestem piaskowym potworem!
Aha, boimy się.
Cała z piasku!
No właśnie, widać. Straszny potworze.
Wow.
Yeah.
Ale się wywaliły te. Chciałam się tylko oprzeć, a to mi się wywaliło. Ja mam planetę tak, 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 a.
Ale się wymęczyliśmy tymi jeziornymi wygłupami, prawda? Monisia, jesteś zmęczona? Jeść się chce, prawda?
Mi się w ogóle nie chce jeść.
Nie chce ci się? Bo zjadłaś troszkę nad jeziorem Kabanowski. A teraz jakieś fryteczki albo jakieś ładne małe mięsko. Agatko, zjesz nas zaraz. Zjesz wszystkich widzów.
Dziewczynki, macie może ochotkę na pyszną lemoniadkę?
Tak, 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 tak. Ja lubię owocowe przygody.
No to proszę bardzo, lemoniadka.
Mniam. Mniam, no pyszne, to jest takie słodko-kwaśne, no.
Orzeźwiające. Słodko kwaśne. Orzeźwiające, tak? Dostaliśmy takie 3 pudła niespodzianki.
Tak, tak, robimy unboxing.
Unboxing pudeł.
Tak, krowa na wypasie dla Moniki.
Dobra. Monika, co otworzyła?
Burger.
Burgerzyk i super jakiś tam sosik. Pyszny, wspaniale wypieczony burgerzyk. Mamunia?
Pyszny, ale w każdym naszym filmiku jest bardzo dużo jedzenia. Pewnie wy sobie myślicie, że my na wakacjach to głównie jemy, ale to nieprawda.
To nieprawda.
<laughs>
Dużo chodzimy, dużo spalamy kalorii, no ale przez to właśnie też trzeba od czasu do czasu się najeść.
Dużo chodzimy. Tak.
Ej, a wiecie, że to nie? Ja tak no, nakładam Sos i co nie, dotknęłam takiego pieczącego jakby keczupu, o tu, no oblizałam i to mnie tak piecze w język. Aha.
Agatka, ale nam się pogoda udała, prawda?
No,
Pod koniec sierpnia jest jak?
gorąco.
Mega gorąco, prawda?
Dzisiaj jest 31 stopni, tylko że w domu.
W domku, aha.
W domku jest 31 stopni.
No to na dworze chyba jest podobnie. To już jest koniec wakacji, prawda?
Tak, no.
Za chwilę idziemy do szkoły. Monika do piątej klasy, a Agatka do zerówki.
Serówki!
Opuszczasz już swoje przedszkole, tak? I idziesz całkiem do innych koleżanek i kolegów i do innych pań. I cieszysz się, że idziesz do zerówki?
Ta.
A co cię najbardziej cieszy w tym?
Że poznam nowe koleżanki.
A no właśnie, i ciekawe jak z nimi będzie zabawa, prawda? Przebiegała.
No właśnie.
Pewnie fajnie. Na pewno będą fajne, prawda?
Tak.
Moniczka, ty się cieszysz,
Cieszę się bardzo.
czy wolisz jak są wakacje?
Znaczy, lubię wakacje, ale lubię też rok szkolny, dlatego że w wakacje tak jakby nie mam co robić, a w roku szkolnym pójdę do szkoły, do koleżanek, pogadam i w ogóle.
Piąta klasa, czyli też i nowe przedmioty przyjdą, prawda?
Mhm.
Czego się obawiasz najbardziej?
Może tego, że będzie dużo nauki?
Na pewno dobrze sobie dasz radę. W poprzednim roku bardzo dobrze się uczyłaś, tak? Miałaś świadectwo z czerwonym paskiem, tak jak zresztą widzieliśmy na filmiku naszym.
W piątej klasie dojdą mi dwa nowe przedmioty, geografia i biologia. Już nie będę miała przyrody, tak jak w czwartej.
No właśnie, więc to jest też taka niewiadoma, prawda?
Tak.
Ciekawe, co tam właśnie będzie, co tam trzeba będzie się uczyć, ale na pewno jak przysiądziesz do książek, to ze wszystkim sobie dasz radę.
A kto z was chodził już do piątej klasy? Co dla was było wtedy najtrudniejsze? Piszcie mi o tym w komentarzach.
A ty, mamunia, żałujesz, że kończą się już wakacje, kończy się lato i za chwilę przyjdzie plucha jesienna i zima?
No pewnie, że żałuję. Zdecydowanie bardziej wolę lato, słoneczko, ciepło, plażowanie, wakacje.
No, powiem wam, że ja tak samo wolę zdecydowanie lato, cieplejsze takie miesiące, bo w te zimowe to tak w sumie nie ma co robić, jest kupa tego śniegu, a ja za tym nie przepadam.
Śniegu to już dawno nie było.
Ale fajnie podane dania, prawda, Monisia?
Świetnie.
No, a mi się najbardziej podoba ta suróweczka w tym słoiczku.
Tak, u nas tak samo.
No, wszędzie, każdy dostał. No naprawdę, bardzo ładnie to wygląda. Ciekawe, jak to smakuje, prawda? Smacznego wam życzę.
<laughs> Dziękujemy.
Dziewczynki, jak smakowało jedzonko?
Było przepyszne, tatuś.
A teraz relaksujemy się na leżaczkach.
A może teraz zrobimy taki chórek, dobra? Hejo!
Hejo!
Hejo. Staki, staki, staki.
Fajnie wam wyszło.
Jeszcze raz?
Foteczki, foteczki, tak.
Tak, foteczki.
W pięknym miejscu bardzo jest korzystne teraz światło na takie zdjęcia, tak?
Dokładnie.
Ale też jest tutaj bardzo pięknie, prawda, mamunia?
Prawda, prawda, to jest zwierzyńczyk. No i są takie stawy dookoła.
Zwierzyńczyk.
Niby nic, ale bardzo sympatycznie.
No i ładnie to wszystko wygląda.
Tak.
Co tam, Agatka, chcesz pokazać?
Kaczki pływają.
Kaczkę chcesz pokazać?
Tak.
Proszę bardzo. Tak, i kaczuszki są blisko.
Te kaczuchy, zobaczcie, jak idą do nas, bo one są przyzwyczajone, że ich się po prostu dokarmia.
Ej, patrzcie.
No my niestety <laughs> nic dzisiaj nie mamy.
Kaczuchy.
Tak.
Mama, boję się, mama, boję się.
Nie bój się kaczuchy, Monika. Ale ładnie, kto tak pięknie skacze sobie? Wracasz do domciu tanecznym krokiem, tak, Agatka? Będziesz tańczyć aż do rana.
Klikajcie łapeczki w górę pod tym filmikiem. Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki. Klikajcie w miniaturki, które teraz widzicie koło mnie. Odwiedzajcie nas na Instagramie oraz na Facebooku. I koniecznie subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem. Pa, pa!